Od zarania dziejów przedstawiciele gatunku Homo sapiens spoglądają w nocne niebo. Początkowo obserwowali małe świecące punkty, czyli gwiazdy. Jednak wraz z rozwojem technologii i metod obserwacji mogli także dostrzec całe galaktyki. Jak wiemy, galaktyka to układ gwiazd, pyłu, gazu międzygwiazdowego oraz ciemnej materii. Galaktyki zawierają nawet miliardy gwiazd, których światło dociera do Ziemi. Jak się jednak okazuje, naukowcy uważają, że w kosmosie mogą także istnieć tak zwane ciemne galaktyki. Zerknijmy zatem bliżej na to zagadnienie. Każdy z nas zamieszkuje galaktykę znaną jako Droga Mleczna. Według szacunkowych danych nasza galaktyka zawiera co najmniej 100 miliardów gwiazd. Tradycyjnie zresztą utożsamiamy galaktyki właśnie z nadzwyczajną liczbą świecących gwiazd. Piękne kształty i nieuchwytność tych światów od dawna działają na naszą wyobraźnię. A warto jednak zastanowić się nad tym, czy każda galaktyka musi obfitować w wiele gwiazd. Naukowcy od dawna uważają bowiem, że oprócz galaktyk pełnych gwiazd mogą także istnieć takie, które albo mają bardzo mało gwiazd, albo też wcale ich nie mają. Przez lata naukowcy wskazali na kilka hipotetycznych przykładów tego typu galaktyk, a najnowsza sugestia pochodzi sprzed zaledwie kilku miesięcy. Autorzy nowej pracy uważają, że faktycznie odkryli tak zwaną ciemną galaktykę, do czego za chwilę przejdziemy. Zacznijmy jednak od początku. Zdaniem naukowców wszystkie galaktyki składają się głównie z ciemnej materii. Widoczna materia, taka jak gwiazdy, gaz i pył, stanowi tylko niewielki procent masy galaktyki. Większość masy galaktyki stanowi bowiem enigmatyczna ciemna materia. Ta ciemna materia to hipotetyczna materia, która nie emituje i nie odbija promieniowania elektromagnetycznego. Różne obserwacje astrofizyczne, w tym efekty grawitacyjne, wskazują na obecność ciemnej materii. Ta hipotetyczna materia ma mieć wpływ na formowanie się oraz rozmieszczenie galaktyk we wszechświecie. Czy zatem możliwe jest istnienie galaktyk, które składałyby się niemal wyłącznie z ciemnej materii? Odpowiedź brzmi prawdopodobnie tak. Tak zwana ciemna galaktyka to hipotetyczna galaktyka, która w ogóle nie ma gwiazd albo też ma ich bardzo mało. Tego typu obiekty otrzymały swoją nazwę, ponieważ nie mają widocznych gwiazd, ale mogą być wykrywalne, jeśli zawierają znaczne ilości gazu. Te ciemne galaktyki byłyby niewidoczne na czarnym tle wszechświata. Astronomowie od dawna snuli teorię na temat istnienia takich galaktyk. Ciemne galaktyki teoretycznie powinny się składać z ciemnej materii, wodoru i pyłu, być może także z niewielkiej liczby gwiazd. Dokładny skład ciemnych galaktyk pozostaje jednak nieznany. Także rzeczywisty rozmiar ciemnych galaktyk jest nieznany, ponieważ nie można ich zaobserwować zwykłymi teleskopami.
Ciemne galaktyki nie zawierają widocznych gwiazd i są niewidoczne dla teleskopów optycznych. Przydatne są radioteleskopy do wykrywania emisji z neutralnego wodoru. Chodzi o tak zwaną linię wodoru 21 cm, czyli linię emisyjną promieniowania elektromagnetycznego o długości fali równej 21 cm, wysyłanego przez atomy wodoru. Obserwacje promieniowania wodoru o częstotliwości radiowej służą do badania przestrzeni międzygwiazdowej i uzyskiwania obrazów rozmieszczenia przestrzennego wodoru także z regionów niedostępnych do badań w świetle widzialnym. Co jakiś czas astronomowie donosili o obserwacjach galaktyk, które pasowałyby do kategorii ciemnych galaktyk. Tak było na przykład w 2016 roku, kiedy to dwa teleskopy na Hawajach odkryły galaktykę Dragonfly 44, która według danych miała się składać aż w 99,99% z ciemnej materii. Jednak nowsze badania z 2020 roku zakwestionowały tak dużą ilość ciemnej materii, znacząco ją obniżając, wskazując na błąd w obliczeniach, co postawiło znak zapytania w kwestii tego, czy ta galaktyka faktycznie jest ciemną galaktyką. Za potencjalne ciemne galaktyki uznaje się także takie obiekty, jak chmura Smitha HVC 12741330, H1225 plus 01 czy AGC 229385. Jednym z najciekawszych kandydatów jest także Virgo Hi 21, rozciągnięta chmura neutralnego wodoru. Obserwacje kosmicznego teleskopu Hubble'a wykryły w niej niewiele gwiazd, zaledwie kilkaset. Obiekt ten, posiadając dużą masę, wydaje się obracać niczym galaktyka. Tylko 1% masy stanowi emitujący fale radiowe wykryty wodór, resztę masy wydaje się wypełniać ciemna materia. Ten obiekt może być zatem ciemną galaktyką, jednakże zdania są w tej sprawie podzielone. Może to być także po prostu rozciągnięty ogon pobliskiej galaktyki spiralnej Messier 99. Czasami kandydaci na tzw. ciemne galaktyki okazują się być także zwykłymi obłokami gazu. Idealny kandydat na ciemną galaktykę powinien dryfować sam, odizolowany w przestrzeni, gdzie nie można byłoby pomylić jego tożsamości. Co ciekawe, w lutym 2023 roku chińscy naukowcy przedstawili badania, wedle których odkryli ciemną galaktykę. Jak czytamy na stronie Science Alert, chińscy naukowcy odkryli galaktykę karłowatą znajdującą się 94 miliony lat świetlnych od Ziemi. Ta galaktyka nosi nazwę FAST J0139 plus 4328 i nie emituje żadnego światła optycznego. W rzeczywistości prawie wcale nie emituje światła. Obiekt wydaje się być tak zwaną ciemną galaktyką. Oprócz znikomej ilości gwiazd, galaktyka wydaje się składać prawie wyłącznie z ciemnej materii. Jak napisał zespół astronomów kierowany przez Jinlong Shu z Chińskiej Akademii Nauk w Pekinie, odkrycia dostarczają obserwacyjnych dowodów na to, że obiekt jest odizolowaną ciemną galaktyką karłowatą.
Aby szukać takiej galaktyki, Shu i jego współpracownicy wykorzystali chiński radioteleskop FAST z anteną o średnicy 500 metrów. Używali teleskopu do prowadzenia poszukiwań emisji radiowej dużych obłoków H i neutralnego wodoru atomowego w przestrzeni międzygalaktycznej, szukając cech zgodnych z galaktyką. Te obszary nie emitują światło, ale można je wykryć na podstawie słabej emisji promieniowania o długości 21 cm, o którym wcześniej wspominałem, linii emisyjnej promieniowania wysyłanego przez atomy wodoru. Fale radiowe emitowane przez obłok HI oddalone o 94 miliony lat świetlnych były zgodne z obracającym się dyskiem galaktyki, bez światła optycznego, jakiego można by się spodziewać po takiej galaktyce. Późniejsze obserwacje w podczerwieni i ultrafiolecie ujawniły istnienie niewielkiego skupiska gwiazd. W sumie dane pozwoliły naukowcom określić właściwości galaktyki, którą nazwali FAST J0139 plus 4328. Całkowita masa barionowa wynosi około 110 milionów mas Słońca. Z kolei całkowita masa galaktyki wynosi 5,1 miliarda mas Słońca. Obliczenia pokazują, że galaktyka składa się w około 98% z ciemnej materii. Oczekuje się, że inni naukowcy spróbują potwierdzić naturę tego obiektu. Jeśli zostanie potwierdzony jako ciemna galaktyka, FAST J0139 plus 4328 może nam powiedzieć kilka bardzo interesujących rzeczy o otaczającym nas wszechświecie. Jak napisali naukowcy, po raz pierwszy w pobliskim wszechświecie wykryto bogatą w gaz odizolowaną ciemną galaktykę. W swojej pracy chińscy astronomowie konkludują, że ciemna galaktyka może być bardzo młodą galaktyką na jednym z pierwszych etapów formowania. Ta ciemna galaktyka karłowata i inne jej podobne mogą również pomóc w rozwiązaniu jednego problemu w kosmologii. Powracając bowiem do tematu ciemnej materii, okazuje się, że jej model pozostaje niekompletny. Jednym z problemów jest rozbieżność pomiędzy symulacjami rozkładu ciemnej materii we wszechświecie, a liczbą galaktyk karłowatych krążących wokół większych galaktyk. Galaktyk karłowatych powinno być więcej niż astronomowie byli w stanie zaobserwować. To zagadnienie nazywa się tak zwanym problemem galaktyk karłowatych. Możliwe, że po prostu nie jesteśmy w stanie wykryć niektórych rodzajów galaktyk karłowatych, takich jak te z bardzo małą liczbą gwiazd, składających się głównie z gazu i ciemnej materii. Znalezienie ich wystarczającej liczby pomogłoby rozwiązać cały niedobór galaktyk karłowatych. Symulacje ciemnej materii pokazują, że powinno być około 500 galaktyk karłowatych jako satelitów samej Drogi Mlecznej. Ciemne galaktyki karłowate, tak jak na przykład ta potencjalnie odkryta przez chińskich naukowców, mogą wypełnić tę lukę i wzmocnić nasze zrozumienie ciemnej materii samego kosmosu. Co więcej, ciemne galaktyki mogły kiedyś wejść w skład Drogi Mlecznej. Jak czytamy w artykule na stronie Science News, Martin Hennel z Uniwersytetu Cambridge powiedział na temat ciemnych galaktyk następujące słowa.
Niektóre modele teoretyczne przewidywały, że ciemne galaktyki były powszechne we wczesnym wszechświecie, kiedy galaktyki miały większe trudności z tworzeniem gwiazd, częściowo dlatego, że ich gęstość gazu nie była wystarczająca do formowania się gwiazd. I dopiero później galaktyki zaczęły tworzyć gwiazdy, stając się podobne do galaktyk, które dzisiaj widzimy. Według Henelta można zacząć rozumieć znaczenie ciemnych galaktyk, patrząc na naszą drogę mleczną, jak zaznaczył. Spodziewamy się, że prekursorem drogi mlecznej była mniejsza jasna galaktyka, która połączyła się z pobliskimi ciemnymi galaktykami. Wszystkie one połączyły się, tworząc naszą drogę mleczną, którą dzisiaj widzimy. Sebastiano Cantalupo z Uniwersytetu Kalifornijskiego zgadza się, że ciemne galaktyki są zapewne budulcem współczesnych galaktyk, jak stwierdził. W naszej obecnej teorii powstawania galaktyk uważamy, że duże galaktyki powstają z połączenia mniejszych galaktyk. Ciemne galaktyki dostarczają dużo gazu, który następnie przyspiesza powstawanie gwiazd w większych galaktykach. Wiele kwestii dotyczących ciemnych galaktyk pozostaje osnutych mrokiem tajemnicy. Nie wiadomo dokładnie, jaki może być ich skład i rozmiar, ani też czy większość z nich w ogóle nie ma gwiazd, czy też ma ich niewiele. Nie wiadomo, czy istnieją takie galaktyki, które składają się w 99% z ciemnej materii. Przywykliśmy bowiem do tego, że galaktyka zawiera miliardy gwiazd, a nie raptem kilkaset czy kilkanaście. Naukowcy nadal poszukują nowych dowodów na istnienie ciemnych galaktyk, wykorzystując obserwacje różnych punktów przestrzeni i staranną analizę danych. Każda potencjalnie ciemna galaktyka musi zostać potwierdzona, zanim będzie można ją oficjalnie ogłosić, upewniając się, że obserwatorzy nie dokonują ogłoszenia na podstawie błędnych lub niekompletnych informacji. Po raz kolejny zapraszam Was wszystkich do polubienia strony Kosmiczne Opowieści na Facebooku, gdzie publikuję najnowsze ciekawe informacje i artykuły, link pod filmem. Jak wiecie, kanał skupia się głównie na życiu pozaziemskim, ale poruszam także treści dotyczące stricte kosmosu czy starożytnych cywilizacji. Piszcie w komentarzach, na jaki konkretnie temat o kosmosie chcielibyście zobaczyć film. Zapraszam do polubienia strony Kosmiczne Opowieści na Facebooku w oczekiwaniu na kolejne odcinki Kosmicznych Opowieści.